Siema widzowie. Dzisiaj odcineczek z Brawl Starsa. Ale wy przed tym zostawcie subika z dzwoneczkiem i nie zapomnijcie o lajku, aby nie ominęły was wszystkie filmy, a my lecimy. Już jesteśmy. Moim celem jest wbicie wszystkich zadymiarzy na 500 pucharków 20 rangę. Ale teraz może sobie zagramy Dynamike'iem. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Oj, widać tutaj, że niektórzy wygrali. Nawet pan ma tą. No. Darmowe dwa power cube. Ale tego pana to się boimy, tak? Nie no, tego to się boimy. Dobra. Źle użyłem. Ja nie umiem grać na Dynamite, ale może teraz pójdzie lepiej. Wow! Złoto. Ja wolę do nich nie podchodzić. Ja mam <laughs> brąz. No i jeszcze to złoto. Tego gościa ze złotem trafiam. Jest, jest! Hop! Ach. Ej, może tego zabiję? Nie. To jest przecież żart. Czemu? Czemu wy mnie bijecie? Ja nie... Ja jestem bambiczkiem na Dynamite'u. Zostawcie mnie. Ja ledwo co dobiłem 15. Może tu będzie lepiej. No chyba, że za chwilę przyjdzie Otis z naładowanym ultem i mi go użyje i no. Dobrze, zabiłeś Otisa. Dobra. No ja się boję tam ich. Bo mnie zabije, to Shelly. Jest! Ej! Jest ona tutaj będzie i zabił! Hop! Jest! Opłacało się. Teraz to będzie pierwszy mecz wygrany? Nie będziemy stratni? Będziemy. Jest!
I teraz patrzcie, no i teraz patrzcie. Nie, bo ona ma ulta. Ult! Czerwona. Oby to był pierwszy win. I oby to nie było Asha. Nie no, jest Ash. A w sumie dlatego zrobimy w moją pułapeczkę. Nie. Ja lepiej sobie zrobię o. Nie! Co ja zrobiłem? No ja miałem uciec. A nie siebie trollować. Czekajcie, nie! Nie! Dawaj, aż, aż, aż. I nie to, że ja jestem jakiś dziwny, tylko. Nie! Jeszcze małe zgredy wypuścił. Jeszcze mnie gonił. Zyskałem dwa pucharki. Jej! Właśnie straciłem dwa, zyskałem. Teraz wygram. Nie no, każdy tu ma. Nie, dwa goldy, jeszcze Piper. I Shelly. Nie, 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 nie. Shelly mnie nie goni. Jeszcze Colt! Ale Colcik to bocik, Colcik to bocik. Sorry, noob. Jest raz? Hop. Nie, nie użyję tego. Jest, hop. Jest! Nani! Nani! I teraz. Nie. Ona jest jakaś dziwna. To dziwna. Jest. Piper dead. Co się dzieje? Ale no skill. Kurde. Jest? Dead? Nie, no ona ma 7. Ja cię. Ktoś, kto na to pójdzie.
Ja. Jak to jest możliwe, że jeszcze miejsce? A teraz już startuje giereczka. Gram Piperką. A nie wiem, skina to nic. Ale jak widzę Shelly na Goldzie, to się cykam, ale okej. Bibi to tam przeżyje. O, nie przeżyje Bibi. Znaczy, ja od Bibi nie przeżyję. Ja od Bibi. W gierce mamy świetnego bota. Jest nim TK593 z dużych. Bez spacji. Brawo, brawo. Mamy tutaj jednego z wielu, jedynego bota w tej gierce, który nie umie porobić Bibi. I właśnie nie umie strzelać. Przez to, że jakaś małpa mnie goni z doty, uciekłaś. Tobie się coś nie poprzewracało ci się coś. Nas do kolejnej gierki. Jak mówiłem, Piper. Ja nie umiem grać. I nie wiem, jak ja ją wbiję na 20 kiedyś. Na razie to wygląda dobrze. Nikt nie grał rankingowego trybu. Oczywiście na tą Rozę, oczywiście. Oczywiście ta Roza musi być jakaś dziwna. I teraz muszę na nią skoczyć. Nie, świetnie. Świetny skok. Normalnie Adam Małysz, Adam Małysz. Nie, nie! Nie, nie, please, please. To help me! To help me! No bo what is love? Nie! Shelly! Nie! Nie, dobrze. Kolejna giereczka. Oj. Nie. No mówiłem, że może być łatwiejsza. No to nie będzie łatwiejsze. Jak widzę Piper skina do Piper. A jak ktoś ma skina i takiego jeszcze fajnego, to może być ciężko. Zazwyczaj sposób na Piper. Nie gram na jakichś wysokich też puszkach. Czy około 15 to wysoko? Dla mnie najwidoczniej. Dla mnie najwidoczniej to jest.
No ja chcę go dogonić. Jest. Kaszanka! Kaszanka! Pokonałem kaszankę. Nieważne, że ta kaszanka była zielona. O! Bo. Ty żyjesz w średniowieczu, że z łuku strzelasz? Pandy. Pandy są złe, pandy są złe, pand nie lubimy. Fuj, fuj. Nieładnie, nieładnie. Pand nie zabijamy. Ale w grze można chyba. To nie jest jakieś takie dziwne. No nie! Łucznik. Kotka. Jak kotka można? Nie wiem. A i ostatnio wbiłem 17K. No załadowało, załadowało. No, no. Klikam. Nie, nie, nie. W kim ja gram? Głowa wystająca. Ptaki! <laughs> Ptak. Co tam, ptaszku? Miau, miau. A nie, to pomyliło mi się, no. Dajcie może jeszcze Edgeusa. Edgeus, coś takiego. No, to ja... Nie pytajcie. Jest! Make you ho, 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 Make you ho, ho, ho. Mamy kostkę i mamy też cofostkę, postkę. Zabieram Cuba foście, kwoście. Masz która miłości. Make you hot, hot my life, make you. It's fire! O, bocik. O, w ogóle mam jakiegoś star dropa. Ostatnio koleżance dropłem Bell. Ale nie mam farta. No nie, no. O, dużo akurat osób gra.
Następny odcinek będzie z wbijania ligi. Ja myślę, że ja wbiję już brązowa, możecie się pochwalić, co znacie. Max wbije złoto 1. Dla mnie diament to już będzie. Znaczy, po prostu mogę sobie tak kliknąć, o tak, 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 tak. Tak i mi ulepszy ich duch. Ja nie na diament, ja na... Może kiedyś. Do mityka nie wejdę, legenda nie wejdę, mistrzowie nie wejdę. <laughs> No max to złoto wbiję, to do diamenta jeden może. A się z moim siostrą się pochwalcie, ile wy macie pucharków, jaka liga, ja brązowy, bo wczoraj nie mogłem za bardzo grać. A dzisiaj wbiłem no i sobie wbiłem. Pa! Mykiucho.